Siemanko. E, dawno nie było podsumowania z fotowoltaiki. Stwierdziłem, że mm, trochę bez sensu jest robić takie krótkie podsumowanie co miesiąc. Tak naprawdę każdy filmik pod jedno kopyto, tylko wartości i nazwa miesiąca się zmienia. No więc dałem sobie trochę z tym spokój. Wydaje mi się, że nie byłoby jakiegokolwiek zainteresowania, jeśli chodzi o takie, te, te, tego typu dane. Inaczej to się przedstawia, jak e, minęło już tak naprawdę pół roku. E, pierwsze pół roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Co prawda instalacja nie działa od pierwszego stycznia, e, no ale, ale działa już prawie pół roku, bo jak pewnie ci, którzy śledzą kanał, wiedzą, że mm, chyba pierwsze, znaczy ostatnie trzy dni stycznia e, załapały się na produkcję. Już wtedy ta instalacja e, coś tam produkowała. E, to znaczy tak oficjalnie, w sensie już z licznikiem dwukierunkowym. E, I e, no od tamtej pory już minął nam luty, marzec, kwiecień, maj i czerwiec, więc takie półroczne podsumowanie można by było w tej chwili zrobić, zobaczyć, jak to się spisało. No i do tego Was właśnie zapraszam, także wrzucę teraz takie małe sprawozdanie z aplikacji monitorującej całe to ustrojstwo i, i pokażemy sobie, znaczy pokażę Wam mniej więcej co i, co i jak, w jakim miesiącu co było i ile w tej chwili już tego prądu zostało wyprodukowane i ile tego prądu można by było tak, że tak powiem, fizycznie wykorzystać, no bo wiadomo, że haracz w postaci opłaty za magazynowanie zostaje w, u dystrybutora. No więc już nie przedłużając, zapraszam. Ok, to więc przejdźmy do podsumowania półrocznego. Z produkcja w poszczególnych miesiącach przedstawia się następująco. W styczniu to były tylko te trzy dni ostatnie stycznia i wtedy wyprodukowano czterdzieści jeden kilowatogodzin. Już będę mówił tak cały, całymi liczbami. W lutym czterysta czterdzieści dziewięć prawie, w marcu tysiąc osiemdziesiąt cztery prawie, w kwietniu osiemset dziewiętnaście prawie, w maju tysiąc trzysta trzydzieści jeden, w czerwcu tysiąc czterysta czterdzieści dwa prawie. Teraz tak, nie mam tutaj takiego rocz-, półrocznego podsumowania, ale łatwo to można sprawdzić. Mianowicie e, dzisiaj e, jest w zaokrągleniu, nie dzisiaj, tylko w tym miesiącu, w lipcu jest w zaokrągleniu siedemset siedemdziesiąt kilowatogodzin e, wyprodukowane.
Całkiem od początku funkcjonowania tej instalacji, czyli od początku roku, jest wyprodukowane pięć przecinek dziewięćdziesiąt cztery megawattogodziny, czyli pięć tysięcy dziewięćset czterdzieści kilowatogodzin. siedemset siedemdziesiąt minus pięć tysięcy dziewięćset czterdzieści to jest pięć tysięcy sto siedemdziesiąt bodajże. Tak, pięć tysięcy sto siedemdziesiąt kilowatogodzin. Tyle e, wyprodukowała instalacja fotowoltaiczna prądu e, w tym pierwszym półroczu. E, czy to mało, czy to dużo? Mm, bardzo chętnie poznam Wasze e, opinie, e, Wasze ewentualnie takie podsumowania, jeżeli też robicie. No i co? I od siebie dodam tylko to, że no, ja jestem zadowolony, mimo że nie mam porównania jeszcze, bo to jest pierwszy sezon, ale jestem bardzo zadowolony, bo no, pięć megawattogodzin w pół roku to przy dobrych wiatrach, przy dobrych wiatrach byłoby to w ciągu roku dziesięć. No, wątpię, chociaż mam nadzieję, szczerze powiedziawszy, że druga połowa roku będzie też taka obfita. No i będzie ta dycha. No w sumie to nie będzie dychy, jeżeli się taką w ogóle osiągnie, tylko będzie wtedy osiem, bo wiadomo, nie mieszkamy tam, więc nie ma autokonsumpcji, jest praktycznie na zerowym poziomie, pomijając tylko tam jakieś narzędzia, które są uruchamiane w czasie prac, więc będzie to, będzie to osiem, powiedzmy, jeżeli taką tą dychę osiągnę. Także no niestety tak to wygląda. Trzeba ten haracz do rejonu, do zakładu energetycznego płacić za magazynowanie. No ale jak już będziemy mieszkać, to, to już ta autokonsumpcja będzie taka konkretna i wtedy wiadomo, że mniej będzie dla nich zostawało, więcej będzie można to, będzie można z tego korzystać. I, i tak samo właśnie w tej chwili, jeżeli jest wyprodukowane te pięć tysięcy sto siedemdziesiąt mniej więcej, no to, no to na pewno z tysiąc kilowatogodzin już zostanie w rejonie, znaczy w zakładzie energetycznym, jak będziemy już chcieli to odebrać, nie? No to także, także no ten tysiąc kilowatogodzin poszedł w, z dymem. A odbierać będziemy już niebawem, dlatego że właśnie e, trwają końcowe prace nad e, kotłownią, to znaczy tam płytkowanie jeszcze troszeczkę, jeszcze później ta fuga, silikony i te sprawy. E, no i jak to się skończy, no to już działamy konkretnie ze sprzętem, wnosimy te wszystkie baniaki, podłączamy to wszystko, odpalamy grzałkę i wygrzewamy posadzki, a później już na jesieni, w zimie e, będziemy trochę ten budynek e, dogrzewać. No wiadomo, że on nie ma jeszcze ocieplenia, e, więc na pewno nie będę go grzał e, cały czas e, tą grzałką i do temperatury pokojowej, bo to przecież głupota i, i, Samobójstwo ekonomiczne, <laughs> ale, ale ten, ale coś tam się jakoś temperaturkę będzie podtrzymywać taką w miarę ok, także na pewno będzie też relacja z tego, więc zapraszam już teraz do oglądania, do śledzenia kanału, a tymczasem pożegnam się z Wami, do zobaczenia i trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.